Mamy brzydkie domek swoją drogą.
Się brzydki pod domek pod krokodylem.
Ty, chudy, a czemu ty jak kręcisz, ciebie nie widać w kadrze, a robisz taką piękną minę?
A idź pogląd, jaki inne domki są. Nasz pod krokodylem, bo zobacz Radek, jakie to nie widać tak lepsze.
<laughs> Taką poważną, piękną minę.
Ale tu różne są koziołek Mateusz, Jan
Bo ten aparat nagrywa na dwie strony.
Mhm.
I później jestem w takim małym kadrze.
Czyli jak y, w telewizorze oglądasz, zajrzysz z drugiej strony, to będzie ten, co kręci.
Tak jest. O.
Magda, a żeś te trampki to ubabrała w ten piasek.
Mhm.
A jeszcze nie nagrałem swoich pięknych butów nowych dzisiaj kupionych.
I moi.
Są super i Magda ma takie same. Po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w Kauflandzie w Augustowie.
siedem siedemdziesiąt siedem, udzielasz
Nie zdradzaj, bo,
Tak?
błędnych informacji.
bo wykupią.
Naprawdę są super, bardzo wygodne, bo miałem wcześniej trochę inne, pełne takie, ale te są lepsze.
Słuchajcie, chodźcie, dużą łódkę wypożyczymy, bo jak będziemy długo, ja mam obciążnik, linę, to trzeba być długo.
To ty jesteś obciążnik.
Zgłodniejemy, weźmiemy kiełbasy, grilla.
O, tak trzeba zrobić.
Nie, to możecie tu podpływać, ja wam będę robiła grilla. Będziecie jeść te kanapki
Będziemy z procy rzucać kiełbasami.
Ty będziesz, ty będziesz płynęła z nami też na ryby.
i, i piwo. A to obciążnik to będzie on, już piwa nie trzeba.
A tam nawet hamak mamy.
A ja jeszcze na nim nie leżałam.
No to idź legnij troszeczkę.
I Basia idzie z tobą poleżeć.
Buffy na mnie wskoczyła i mam całą koszulkę brudną.
Ja też mam całe spodnie brudne.
A wy naprawdę możecie w domu dwa haki.
Patrz, jak do zdjęcia pozuje. Ty, no fajnie.
A czemu buty zdjęłaś?
Bo brudne.
No co ty?
No.
To pokiwaj się, pokaż jak się kiwasz.
Tylko pokaż, jak się kiwa.
To co, porobiliście już na hamaku zdjęcia? To zdejmuj.
Nie wiem.
Tu nie można. Nie, babci nie.
Hop, Buffy, hop, hop do pani.
Nie.
Buffy, hop do pani. Do pani idź, goń.